Dzień dobry, hejka, cześć, witajcie, jestem Kasia, a razem ze mną młody łowca skór, Adam Okniński.
Siemanko, witam. Cześć, witam wszystkich.
No dobrze, Adamie, nie miałeś pola wypowiedzi, teraz widziałam, przyjechała TV Reklama, przyjechaliśmy my, więc opowiedz mi, jeżeli możesz, co się działo na konferencji, ponieważ stałeś się nowym bohaterem narodowym. Gratulacje.
Wszyscy nie lubią Alana?
Nie, wszyscy kochają ciebie.
A, ale to Alana nienawidzą, tak?
Nie mogę ci tego powiedzieć, ja jestem dziennikarką. Dziennikarką.
Wiesz, ile ludzi do mnie pisało, żeby tam jechać z nim, kurwa, grubo, ostro. No nie wiem, no nigdy tyle wiadomości nie miałem, co teraz. A ta sytuacja, można powiedzieć, że wyszła przypadkowo, bo my jeszcze wcześniej na backstage'u przechodził Alan. Ja mówię, o, mój ulubiony kolega, i go tak objąłem i mówię, no i co, dalej będziesz tak, kurwa, nas wyzywał, czy coś? On kogo, kogo, kogo będzie wyzywał, nie? No i już tam się napiął, ochrona nas rozdzieliła. No i właśnie później ogólnie ja przyjechałem z Amadeuszem Ferrarim, go tam wspierać, być z nim. No i on tam stał przy tym mikrofonie, cały czas temu ubliżał, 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 później odszedł, później znowu przyszedł, znowu tam cały czas cisnął po Amadeuszu. I w pewnym momencie już mi puściły nerwy i mówię, podchodzę do niego i mówię, niech zamknie tą mordę, bo to jest niesmaczne. No i tam wyszło, że on tam się do mnie zbliżył, ja go odepchnąłem, później coś tam jeszcze. To zresztą to, co widzieliście.
Mhm.
Ale ani go nie uderzyłem, ani nie w twarz go nie uderzyłem z pięści czy coś, no wiesz, no bez przesady, nie? No ale gość cały czas ubliża mojemu klubowi, mojemu tacie, Amadeuszowi ubliża. On nawet kurwa nie wie, o czym on mówi, ale podłapał od kogoś i tam cały czas te swoje brednie wygaduje, nie?
Mhm. Ale to ogólnie, a to ile jest prawdy w tym, że jeszcze na backstage'u się potem złapaliście? W sensie po tej sytuacji jeszcze coś tam się działo?
Też było tak, że ochrona mnie wyprowadziła, staliśmy sobie tam staliśmy sobie tam poza sceną i nagle wychodzi ten cymbał, nie? I znowu tam coś, i dostał kopa na bęben i znowu nas rozdzielili. I takie tam przepychanki, nie? Między ten. No po prostu niech on uważa na to, co mówi i tyle, nie? Bo inaczej to się, zawsze inaczej możemy go potraktować. Niech ma świadomość tego, że jeśli gada jakieś głupoty na nas czy na nasz klub, to że niech się liczy z tym, że może mu się coś nieprzyjemnego wydarzyć, nie?
Okej, ale uważasz, że to jest na przykład jakaś właśnie, powiedzmy, zalążek tego, żeby ta walka była? W sensie, no nie wiem, czy jest sens twojej walki z nim na przykład. No ten Michał Pasternak, no też raczej ta walka nie ma sensu, chociaż tak z nią zestawiają, nie?
Wiesz, myślę, że by było podobnie jak z Denisem, nie?
Jak Denis z nim walczył, że go tam lał jak dzieciaka i tak by to podobnie myślę, że wyglądało.
No ale musisz przyznać, że jednak przetrwał tą walkę z Denisem.
Przetrwał, przetrwał. On długo trenuje, technicznie jest w miarę dobry, ale na walkach po prostu tego w ogóle nie pokazuje. Ale no to już nie o to chodzi. Gość ma niewyparzoną gębę i pierdoli cały czas jakieś farmazony, głupoty, nie?
Dobra, ewentualnie, jeżeli ty byś dostał taką ofertę walki, bierzesz czy nie?
Ja jestem jak najbardziej za. To nawet nie musicie mnie pytać o to.
Dobra, ale na przykład jeszcze zapytam cię o jedną rzecz. Ty dziwisz się mu trochę, że takie słowa teraz kieruje w stronę Amadeusza, kiedy to przez chyba dwie konferencje, nawet ludzie pisali, że przez dwie gale Denis go jechał za takie słowa i nawet sam Alan mówił, żeby takich słów nie używać w jego stronę, w sensie wiesz o tych konfidentach i tak dalej.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
No, że wiesz, o co chodzi, że Alan też na początku, jak był chyba w High League, jeżeli dobrze pamiętam, jak była ta sytuacja z Denisem, to tam Denis go jechał, że o, ty konfidenci i tak dalej.
Mhm.
Chodziło o tą sprawę z Ferrarim, co wiesz, co tam było, że Ferrari został zaatakowany tymi maczetami.
Mhm.
No i sam Alan mówił o tym, żeby tego nie wyzywać od konfidentów, bo konfidentem nie jest, a teraz sam wyzywa Ferrariego od tych.
Nie wiem, dla mnie te gangsterskie wszystkie jakieś Confident, 60 i tak to nie jest świat przestępców.
No głupota.
Zresztą jak ktoś jest przestępcą, to stara się o tym nie mówić, bo po co się narażać.
Mhm.
Tylko w ogóle no, gość zeznaje, bo ktoś próbował zgwałcić jakąś dziewczynę. Dla mnie to jest normalna sprawa, nie? Że po prostu jeszcze miał tam chyba, zresztą to nieważne ile miał lat, jeśli ktoś chciałby zgwałcić, nie wiem, moją siostrę, mamę czy kogoś, to jest chyba normalne, że później zeznaje się na policji. To dla mnie jest nic nadzwyczajnego, nie? To jest, jeśli ja bym był gangsterem i prowadził interesy jakieś i tak dalej, i by mnie złapali, ja bym się później rozpruł na swoich kolegów, no to dla mnie no to jest mega słabe, nie? Ale to nie porównujmy tych dwóch rzeczy.
Jasne, dlatego dobrze też, że Fame wystawił takie oświadczenie, tak jak wszyscy mówią, dobrze, że to się teraz skończy na tych konferencjach. Nie bierzcie przykładu z tych rzeczy, które tam się działy, bierzcie przykład z dobrych ludzi.
Nie wiem, czy z dobrych, ale no <laughs> po prostu no, dla mnie to jest śmieszne. No, gadają o czymś, o czym nie mają zielonego pojęcia.
Dobra, słuchaj, a powiedz mi, jak na przykład poczułeś się wtedy, kiedy ochrona cię wyprosiła i razem za tobą stanął Amadeusz, który też powiedział, że w sensie w tych wywiadach, które były dwa po konferencji, on powiedział, że nawet możliwe, że zakończy karierę, bo tam się spiął z włodarzem Fame'u. Dzisiaj rozmawialiśmy, zapraszam was też na ten wywiad i powiedział, że właśnie tu chodziło też o ciebie, że zostałeś wyproszony, a on za swoim teamem pójdzie, wiesz, w ogień.
Tak, właśnie tak było. Amadeusz powiedział, że nie będzie wychodził do wywiadów, jeśli mnie nie będzie przy nim. No i nie zrobił tego, nie wyszedł. Federacja powiedziała, że będzie go karać za to. No fajnie się zachował. Ja też stanąłem, powiedzmy, za nim przeciwko Alanowi, który mu ubliżał. Ferrari stanął tutaj po mojej też stronie, więc fajnie. No, jeśli ja jadę z nim, to go wspieram. I myślę, że on też mnie wspierał właśnie takim zachowaniem.
Jesteśmy jedną drużyną, jednym teamem i oboje chcemy, żeby on wygrywał, ja czy ja wygrywam. No po prostu się wspieramy.
Okej, a zachowanie Kamila Łaszczyka na konferencji zdziwiło cię? Bo wszyscy jak wchodził na początku, przed tym wywiadem, który udzielił przed konferencją, mówili, że będzie stypa, <clears throat> jak na razie. Potem się rozkręciło to, co się działo na konferencji i potem w wywiadach. No jednak mocno chyba, jak uważasz?
Nie no, uważam, że po prostu no, tam odpowiadali sobie cały czas, jeden drugiego tam obrażał. No, wydaje mi się, że to jest show, nie? Że to po prostu, żeby napędzić oglądalność. No, Kamil to jest sportowcem, mega sportowcem, bokserem, ale tutaj biją się w MMA i Ferrari może ma szansę wygrać to, może okopać jego nogę, może go wywrócić, więc Kamil Łaszczyk jest bardzo szybki na nogach, mega szybko chodzi, boksuje, jest nieuchwytny, ale jak dostanie kilka mocnych low kicków, no to już może taki szybki nie być, nie?
Ale właśnie też pojawia się chyba ta kontuzja Amadiego, w sensie tak, ta stopa, którą już kiedyś miał skontuzjowaną, nie wiem, co teraz mu dolega, czy to jest właśnie też stopa, ale uważasz, że wszystko będzie dobrze i ta kontuzja nie przeszkodzi mu w walce?
Wiesz, biją się w butach, więc będzie 3 razy szybszy.
Aha, okej. No to w butach to tak, dobra, to co innego. <laughs> Okej, ale właśnie zapytam cię jeszcze teraz o twoje plany, bo oczywiście Amadeusz wygra.
No, mam taką nadzieję, że jest duża szansa, żeby wygrał, nie?
Dobra, i słuchaj, zapytam cię teraz właśnie o ciebie, jak tam wygląda twoja sytuacja, bo najbliższy Prime w marcu, jeżeli dobrze wszystko pójdzie, czy zobaczymy cię na tej gali, bo mówiłeś chyba, że chciałbyś.
Nie, nie, nie. Na pewno mnie nie zobaczycie. Wyszło teraz taka sytuacja, że mam kontuzję, będę musiał mieć operację. Jeszcze nie wiem dokładnie kiedy. Teraz mogę sobie tak ćwiczyć na 50-60%, bardzo delikatnie, żeby nie wypaść z obiegu.
Mhm.
Zrobię operację, wyleczę się do końca. Nie wiem, czy to w maj, czerwiec będę mógł dopiero wrócić. Nie wiem po prostu dokładnie, kiedy mi się uda zoperować pewne rzeczy.
Mhm.
I później lecimy z tematem, będziemy walczyć, nie?
Ale to możesz, albo chcesz powiedzieć, co ci się dzieje teraz? W sensie, co to za kontuzja?
Nie, nie, nie.
Nie może.
Nie mogę.
<laughs> Dobra, słuchaj, ale powiedz mi jeszcze, jeżeli chodzi o sytuację z Prime'em, bo to mówiło się o tych, wiesz, obcinanych wynagrodzeniach i tak dalej. Ty z Prime'em masz wszystko załatwione, jest okej i będziesz dalej dla nich walczył.
Walczyć będę dla nich. Jakieś tam problemy finansowe są, to prawda, ale nie chcę o tym jakoś gadać. Powiem tak, myślę, że wszystko będzie w porządku, nie?
Dobra, w porządku. Słuchaj, załóżmy, jeżeli wrócisz do tego oktagonu, tam no, kwiecień, maj, czerwiec.
Nie, nie, nie. Myślę,
A nie, to będzie później, bo to będzie sierpień około, nie?
że w czerwcu to najszybciej, albo po wakacjach, nie?
Mhm. No właśnie, tak, dobra. Ale no okej, to wrócisz po prostu. I walka z apteką na tym horyzoncie, bo tak jak twój tata cię <laughs> wystawiał, ciebie, Michała, Kamila Mindę. Który z was to w ogóle i chcesz mu dać tą walkę?
Ja jestem chętny, czemu nie? Gość jest, przynajmniej nie będzie dużo szybszy ode mnie, ja będę szybszy od niego, ja będę go ten pukał, w sensie pukał, no obijał.
Okej.
Bez pukania, bez trans TV i tak dalej. Nie, no zobaczymy. On z tego, co tam słyszałem, to jakieś dziwne ultimatum daje. Chyba nie chce walczyć, nie?
A tak, bo on powiedział, że... Ale to nie wiem, czy to ciebie też się to dotyczyło, że musisz odejść od swojego taty na rok?
Ja muszę się wydziedziczyć swojego tatę i na rok i później możemy walczyć, nie?
Okej, zmienisz nazwisko i wtedy ten...
Tak, zmienię, no.
To jaki przybierasz pseudonim artystyczny?
Muszę pomyśleć nad tym, nie? Ale może jakiś właśnie ten Adam Łowca, Łowców, o, nie wiem, czy coś to wiesz.
Łowcu, łowcu. Dobra, to się jeszcze wymyśli. To apteka daj znać, czy wtedy zrobimy tą walkę.
Tak.
Okej, ale nie, ogólnie na przykład tak się właśnie zapytam, ty nie uważasz, że to jest bez sensu, że wtedy dajecie mu taką walkę, bo Amadeusz powiedział, że z nim nie zawalczy. A jeżeli wy dacie mu szansę pokazania się na frikach, to wiesz, on będzie gadał cały czas, no i ma to pole, powiedzmy, do wypowiedzi.
On miał się bić na Gromdzie, na Wotore, jeszcze gdzieś tam, nie wiem, czy gdzieś indziej. To niech się bije.
Okej. Czyli zapraszasz go.
Jak najbardziej.
Dobra, powiedz mi, najbliższe to Fame 17 poza walką Amadeusza, na kogo jeszcze czekasz, jeżeli się w ogóle tym interesujesz?
Ja mega czekam na walkę prezesa Jóźwiaka, prezesa Fenu, żeby nie było.
Mhm. No właśnie, już miałam pytać, szefa, włodarza?
Nie, no przychodził tutaj do nas, do klubu też, rozmawialiśmy dużo, jakoś mu tak po prostu jestem ciekawy jak z Boxdelem. Boxdela też znam, też był kiedyś u nas na treningu, ale to może być fajna walka i myślę, że to jest najgłośniejsza walka oprócz właśnie Amadeusza i Kamila, nie?
Ale uważasz, że kto to wygra? Pan Paweł Jóźwiak, czy może jednak Michał?
Kurde, nie wiem, no wiesz, może by pójść różnie, jakby się bili w sam boksie, no to boksersko mi się wydaje, że Boxdel troszkę lepszy, ale jak się biją w MMA, no to myślę, że może Paweł bardziej ma większe szanse.
Mhm.
Zobaczymy, no. Ciekawy jestem, ale na pewno na konferencji było mega gorąco. Paweł Jóźwiak poszedł do paszczy lwa, tam z publiczności, nie wiem, czy to wynajęci, czy byli ludzie, czy po prostu koledzy Boxdela, ale tam mu strasznie uprzykrzali życie. No śmiesznie było, nie?
No ale ogólnie Boxdel na tym stracił. Nie wiem, czy widziałeś. W sensie dużo komentarzy było. No teraz ogólnie Paweł Jóźwiak jest bardzo propsowany w internecie.
No bo Paweł Jóźwiak zachował klasę, nie, tam nie dawał się tak aż w sprzeczki.
Mhm.
Fakt, że go zakrzyczeli i ten, ale no jakiegoś tam poziomu, nie zszedł z jakiegoś poziomu i się tam nie... Myślę, że z klasą, nie? Jakoś tam się zachował.
Okej, a tu jakbyś podsumował jeszcze, tak zapytam cię na koniec, Robert Pasuj i tak dalej. Uważasz, że spoko mu poszło, czy jakby na przykład takie teksty w twoją stronę padały, to byłoby inaczej?
Jakie teksty?
No w sensie, wiesz, zaczepki w stronę Fabiańskiego, w stronę Szei, jakieś takie różne... No niby żarty, ale dla niektórych może trochę za mocne.
Chyba już mnie wyjebali wtedy z konferencji, już nie wiedziałem. Co to... <laughs> Już chyba nie słyszałem tego, nie?
Ale ogólnie jak tak widziałeś to, co widziałeś, to spoko, podobała ci się konfa?
Nie przysłuchiwałem się akurat, skupiałem się na innych rzeczach.
Jasne. Na pilnowaniu porządku.
<laughs>
<laughs> Żartuję.
No nie, po prostu nie słuchałem aż tak, co Pasut mówił, więc się nie chcę wypowiadać, nie?
Dobra, w porządku. Słuchaj, Adam, no to co? Ja ci dziękuję bardzo. Sprawę wyjaśniliśmy i widzimy się no pewnie przy jakichś innych wydarzeniach. Zdrówka.
Tak jest. Dzięki bardzo.
Dzięki wielkie.
Pozdrawiam.